Cześć, tu Lego World. Dzisiaj otworzymy sobie gazetkę Lego Ninjago. Ym, do, yy, strażnik Ma Maraj plus Sai plus karta limitowana. Zu, tutaj ono jest. Tu jest.
Dobra, pokażesz już ją może jak otworzę gazetę.
Dobra. I to jest ten, ten, tak to wygląda z przodu. Komiks, dwanaście stron komiksu. Jakieś dwa plakaty pewnie będą. A z tyłu będzie taka, taki y, karty kolekcjonerskie będą z Lego Ninjago. siódmego stycznia wyjdą. To będzie kolejna seria, seria siódma już. Okej, teraz to sobie otworzymy. I kosztuje to piętnaście złotych, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, trzynaście, numer trzynaście dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Okej. O, udało się. Tu mamy kartę. Złoty mistrzu. Tutaj mamy figureczkę. <laughs> A tutaj mamy gazetkę. Przyglądam się. Gazetka. Tutaj jest jakiś magazyn z czarną wdową, który mam, ale niestety nie nagrałem, bo mi się przerwała. To jest spis treści. Właśnie mówiłem, dwa plakaty będą. Zane i Łotr, Łotry z głębin. Idziemy dalej. Dalej jest ta figureczka. Tutaj mamy jakieś zadania. To może będą tak. Zadania. Tutaj mamy też zadania. A tutaj mamy jakiś magazyn Lego Star Wars. Tutaj mamy komiks, komiks, komiks. Tutaj mamy jakieś zadania, tutaj mamy plakacik. I tu są łotry z głębin. O proszę. To jest ten drugi część Zejna. Plakatu. Tutaj mamy jakiś Minecraft. Lego Minecraft magazyn. Komiksik, komiksik, komiks, komiks, komiksik, komiks i komiks. Tu mamy jakieś zadania. Tutaj zadania. O nie, to jakiś zestaw jest. Nie zadania, jakiś zestaw. Tutaj mamy, jak ktoś rysował. A tutaj jakiś konkurs mamy do wygrania. A tutaj będzie kolejny magazyn Lego Ninjago, który będzie dwudziestego piątego stycznia. Kai. Nurek Kai. Na pewno to będę miał, bo fajnie, bo ja lubię Kaj, Kaja. Ale bardziej lubię Jaya, ale też lubię Kaja. To jest moja druga ulubiona figurka, ale okej. Okay. I będzie jakieś super dodatki, bo będzie karta limitowana.
Przepraszam was, ale bo to możecie się śmiać, ale po prostu spadła mi kamera. No niestety. No tutaj ma ten kolejny magazyn, będą sobie dodatki, właśnie będzie ten. I już to będzie ta seria z, z te nowe karty będą. A tu mamy jakiś magazyn mm, Lego City. Z tylko Shark plus to wyjątko, które już było na moim kanale, a to jest ten tył, więc teraz figureczkę. Mam nadzieję, że już teraz nie opadnie. Jakby odpadło, to wiecie, no właśnie ja nie lubię takich nagłych, to ja może tego. Tego już chyba wszystko, a jeszcze jest jedna część. Płetwa, a to jest druga płetwa? Jest druga płetwa. Dobra, więc... O Boże. Widzicie, na zdrowo prawie spadło. Takie nóżki. Czekajcie, ja to podtrzymam. Nóżki. Ciałka. Czekajcie. Oh my god, nieźle. Ciałeczka. Główkę. Potem przyczepimy płetwy. Płetwy. I teraz jego broń budujemy, tylko ja muszę sprawdzić, sprawdzić w instrukcji. Nie wiem, czy w ogóle jest instrukcja. Chociaż nie sądzę. O, to nie jest jakieś trudne. A, nie, dobra. Mhm, rozumiem, to bardzo łatwe. A czekajcie, zapomniałem jednego klocka wczepić. I to będzie... Czekajcie, ja to źle wczepiam. Będzie tak. Tak. A on będzie trzymał to tutaj. Tak wygląda figurka. Tak wygląda figureczka. To jest ten strażnik Maraj. Tak mi się wydaje. Gdzie ja zasłonię cień mój. Yy, I to, to w takim, on ma taki, jakiś taką broń. Jakiś taki jakby coś, nie wiem co to jest. Jakiś taki mm, niebiesko, taki niebieski, czarny głowę. Niebiesko-czarną, takie płetwy morskie. I taki fajny tors, bardzo fajny, podobał mi się. No tak to, tak wygląda ten magazyn. Dwana karta jest tutaj. No to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i, i suba. To pa.